Przyszliśmy na terapię, bo chyba nic e, nas już nie łączy. No, ja wodór, a ta węgiel. On się zmienił. Ostatnio zapisał się do grupy hydroksylowej H O i do grupy aldehydowej C O H.
Mówiłem ci, że to jest grupa hydroksylowa O H i grupa aldehydowa C H O. Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Ja już mam serdecznie dosyć tego całego ciebie słuchania. Widzę, że komunikacja sprawia wam dużą trudność. Na terapii związków organicznych próbujemy poradzić sobie z problemami z pomocą wzoru strukturalnego. W takim wzorze dopuszcza się niezaznaczanie pojedynczego wiązania pomiędzy dwoma węglami czy węglem i wodorem oraz sumaryczny zapis wzoru grupy etylowej C dwa H pięć zamiast C H trzy C H dwa. Dopuszcza się także każdy sumaryczny zapis wzoru grupy funkcyjnej, o ile jest jednoznaczny i nie sugeruje wiązania pomiędzy niewłaściwymi atomami. Ale was to nie dotyczy. W sumie to nie jesteś dla mnie niewłaściwym atomem. Ty to zawsze podtrzymywałaś ogień naszej miłości, węgielku.